Trzy, dwa, jeden, start!
Piotrek. Już są w krecie. O kurde.
Dawaj, Oskar, dawaj!
Dawaj, Jackie, nie mogę. Nie ma, nie mogę, kurwa!
Dawaj, dawaj, kurwa, nie ma, nie mogę!
Biegnij, biegnij! Cały czas! Dawaj, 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 dawaj!
Końcówka!
Już się da, już jest, da, patrz tam! Już końcowa!
No i teraz ciśnij!
Teraz! Ogień, ogień! Na bok tu zbiegnij. Na bok zbiegaj, ogień! I jazda!
Jazda, jazda, do końca teraz!
Teraz, Jackie!
Szybciej, Łukasz! Łukasz!
Dajesz, Łukasz, do końca, dajesz!
Spokojnie, nie biegnij, nie biegnij. Głęboko oddychaj, wyrównaj oddech. Powoli strzelaj.
Wolno już teraz.
Powoli, powoli, spokojnie, łapcie oddech.
trzydzieści jeden. To jest moja? trzydzieści jeden.
czterdzieści trzy.
Tak, pięć, siedem, dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści. trzydzieści.
Ej, stój tam na razie. Zejdźcie z trasy. Tu zakładaj, zakładaj. Czekajcie, powiedzcie im numer. dwieście dziesięć.
Podaję czas numer, pary numer dziewięć, to jest dziewięć minut i sześć sekund.
dwieście dwadzieścia dwa. dwieście trzydzieści cztery.
dwieście dziewięć.
Teraz możemy?
dwieście dziewięć.
Mariusz. Ładnie jest. Fajnie. Słuchawki? Tak, przepraszam, zabrałem. Ładnie, ładnie. I o to chodzi. Spokój, czekamy na wyniki. Dobrze. Przebiegliśmy, jest dobrze.
Pokażcie tarczę, chłopaki.
Co będzie, zobaczymy.
Pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jest pięć?
Wszystko w dole poszło.
Pięć, pokaż. Jest, super. Jest, wszystko.
Wszystkie macie?
Dawaj drugi jeszcze, dawaj! czterdzieści trzy.
Jeszcze dwa punkty rozkazu.
To jest ciężka dyscyplina.
A nie, nie, co
Dywizja ma minus pięćdziesiąt, tak?
dwadzieścia punktów. Tak, do dycha.
Minus?
To nawet niemożliwe.
Ile mają tam?
Jest dobrze. Nie, dobrze.
Tak jak biegniecie.
jedenaście osiemnaście.
Gratuluję brązowego medalu. Zadowolony pan jest z wyniku drużyny?
Tak, bardzo ładnie postrzelaliśmy. Podchorążowie spisali się biegowo. Na torze przeszkód także bezbłędnie praktycznie. No niestety jedenasta, dwunasta poza zasięgiem, ale tutaj już inna historia, że tak powiem, treningowa. Tutaj w mojej drużynie głównym trzonem są studenci podchorążowie Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych. Także to jest naprawdę prawdziwy sukces dla nas. Trzecie miejsce w biegach indywidualnych i w biegu drużynowym daje nam w zespole trzecie miejsce w Wojsku Polskim i pierwsze w szkolnictwie wojskowym.
Jak długo się przygotowywaliście do tego startu?
Przygotowywaliśmy się praktycznie od stycznia, no nie licząc tych dwóch ubiegłych lat, bo tak naprawdę formę się buduje latami. Dwa lata temu trzecie miejsce w zespole, rok temu drugie, teraz trzecie, także trzymamy poziom cały czas wysoki. Także jestem bardzo zadowolony z moich podopiecznych.
Ale ten skład się zmieniał w porównaniu do poprzednich lat?
Yy, ci sami podchorążowie. Także zdobywali umiejętności, zdolności motoryczne na coraz wyższym poziomie, także...
No i wyszkoleni odejdą, zasilą niedługo inne ekipy, tak?
No nie, nie, niestety cały zespół odchodzi w tym roku. No i trzeba rozpocząć pracę nad nowymi, nowym narybkiem, że tak powiem.
Są już kandydaci?
Mam tutaj podchorążych z trzech z pierwszego roku. Już w tym roku jeden jest, startował P K, pozostali w ramach mistrzostw uczelni doskonalili swoje umiejętności, kształtowali wytrzymałość, szybkość, także myślę, że będzie dobrze w następnym roku, aczkolwiek dużo pracy nas czeka, zaczynamy tuż po mistrzostwach.
To życzę owocnych przygotowań, no i kolejnych sukcesów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Porównując mistrzostwa z zeszłego roku, poziom w patrolu bardzo, bardzo się podniósł. Drużyny w tym roku naprawdę są bardzo wyrównane, co zresztą pokazują wyniki. Zwycięstwo przyszło nam bardzo trudno. Nie? Naprawdę trzeba było się starać w tym roku. Liczył się każdy element. Nam udało się wszystko, także jest dobrze.
Jakie były założenia przed startem?
Założenie, no przede wszystkim, żeby wszystko się udało, żeby pobiec dobrze O S F. Dobrze, najważniejsze strzelanie, nie? To, to było, to było kluczem do sukcesu, nie?
I jak pan się czuje w gronie czterdziestojednolatków? Jako ten najmłodszy?
Nie, dobrze. Łapię doświadczenie, o tak.
Aha.
No, będę...
<laughs> Tak? Kandydat już do przejęcia pałeczki?
Ma, mam piętnaście lat do czterdziestu jeden lat, także jeszcze kupę czasu przede mną.
Co dzisiaj zadecydowało o zwycięstwie?
Zdecydował zdecydowanie bieg i strzelanie definitywnie. Tutaj liczyliśmy, że reprezentacja W L dwa będzie na pewno najszybsza. No, że tak brzydko powiem, też liczyliśmy, że im się noga powinie na strzelaniu, ale no, wygrali zdecydowanie strzelaniem. Moi zawodnicy strzelili też bardzo ładnie, bo najlepiej liczyłem się z tym. O, jestem bardzo zadowolony, że mamy miejsce na pudle. Mimo że to jest srebrny medal, ale to jest zawsze medal.
Ale różnice były niewielkie, także tutaj poziom bardzo wyrównany.
No bardzo niewielkie różnice, tak bardzo wyrównany poziom jeszcze odkąd startuję jako zawodnik i, i trener, także jeszcze takiego wyrównanego poziomu indywidualnie i zespołowo nie było chyba na żadnych mistrzostwach, odkąd pamiętam, także jestem bardzo zadowolony i no, wygrali najlepsi.